Dobra, gościu, zostaw to lusterko i tak piękny, piękny nie będziesz, nie jesteś, więc zostaw to lusterko.
Czekaj. No odsuń się, no bo ja tu będę pochłaniał słońce lustrem.
No co? Co robił?
Pochłaniał energię słoneczną i będę miał auto, kurde, na prąd.
A to my potrzebujemy te panele słoneczne, a nie kurde lustro. Lustrem odbijasz.
Ja mam lustrownik.
Lustrem się odbija.
No to będziemy oślepiać wrogów.
Ty, bo nam kurek zabrali.
Co?
No patrz, kurek nam zabrali. Ktoś się nie bał i ukradł. Kurde, jedyne co nam to paliwo trzyma to drzwi. A nie, nawet drzwi nie trzymają, ty. Kurka nie mamy. To coś powinno być? My coś zgubiliśmy tutaj?
To jest niewidzialny kurek.
Ej, ale to tak było, czy my tu coś zgubiliśmy, jakąś część?
Nie pamiętam. Dobra, ładujemy.
Dobra, jedziemy. Nie mamy świateł. Nie mamy świateł ogólnie, więc jak będzie...
Ty!
Co?
Ktoś zazdrości, to jak klocka strzelił.
To gdzie?
Że mam taką furę.
Mi się wydaje, że to z wrażenia mogło być, wiesz? O. <laughs> Znalazłem winowajcę, dobra. Dawaj, siadamy.
Nie ja, to kurde wiatr.
Wiatr, dobra, siadaj. Czekaj, jak my jechaliśmy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Cicho. Wyłącz. Chyba burza. Słyszysz? Burza.
<laughs> Jakaś mała burza, to dopiero chyba tworzy się ta burza.
<laughs> Burza. Dobra, jedziemy. Ale tu się sportowo siedzi.
Dobra, ty, a jak my jechaliśmy?
Ej, ja...
W lewo chyba, nie? W sensie po lewej mieliśmy te.
Tak, bo w drugą stronę. Ty, ja w tym samochodzie trochę jak kit wyglądam.
Jak kit?
Jak kit, ledwo mi głowa wystaje tutaj, o.
Aha, no. Niski jesteś bardzo. Ty, kamienie dali. Dodali kamienie w update'cie i patrz, co tu się podziało. Ty, co jest z tymi kamieniami? Po ile tych kamieni tu jest?
Kamieniowe przeszkody, ty to specjalnie.
Nie no, ale rozejrzyj się, patrz, ile tego jest. Takie malutkie nawet. Ty, można taki kamień podnieść? Weź zobacz.
Czekaj, ja sprawdzę, ja sprawdzę.
Weź polisz.
Ja jestem od sprawdzania kamieni.
Słone?
Nie można. Polizałem, ale nie powiem ci.
Kurde.
Ty, jaka skała tutaj, ty.
No jest jakaś tutaj na tym. Wiesz co mogliby dać? Lawiny kamienne. Jedziesz sobie i taka lawina ci spada.
Ta, to byśmy tutaj godziny nie przeżyli.
Dobra, wydaje ci się.
Ej, denerwuje mnie to lustro.
No mnie trochę też.
Czekaj, ja wiem, gdzie je zamontuję. Czekaj, zatrzymaj się. Na pobocze zjedź.
No ale pa, jaka tu prosta, fajna jest, czekaj, zaraz. Jak się wywrócimy. W prawo, w lewo, w prawo?
Prawo, prawo. Ale nie w kamień.
O! No kamień to był zderzak ten hamowniczy. Ej, ale chyba poprawili tego, poprawili chyba sterowność samochodu.
Kurde, tak. Zdaje ci się. Nie ma górek.
Ło! No i powiedziałem, patrz, o ej, kamień nas uratował, widziałeś? Dobry kamień. To jest przyjazny kamień.
Dobra, zjedź już na bok.
To jest bardzo fajny kamień.
Tatesiku.
Gdzie to montujesz? A po co tam?
<laughs> Będą, jak będą do... Patrz, bo to tak, nie? Pa. I gościu do nas wali ze snajperki i mu się będzie odbijało i se sam w czoło strzeli.
Ale to tak nie działa, wiesz o tym.
Cicho, u nas działa.
Ty pa w ogóle z pierwszej osoby, jakie to jest przytulne, nie? Patrz, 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 patrz. Masz otwarte te drzwi, nie?
No mówię, zarąbiste.
I patrz, i wyobraź sobie, że wieje, zimno, komary gryzą, nie?
I wiesz, do czego to jest jeszcze dobre? Patrz, nie? Bo czasami jest, jak się chce jakieś ogórki czy kabaczki zjeść, nie?
No.
To wsadzasz kabaczka i robisz ciach. Czekaj, nie trafiłem. Ciach. Ciach. Ciach, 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 ciach. I masz plasterki.
No, ale patrz, jest zimno, komary gryzą, wieje, a ty po prostu zamykasz, pyk. Ciepło, fajnie. Wygodnie. Kurde, hopie, tak można jeździć, tak można żyć. To jest prestiż.
Dobra, trzeba znaleźć jakiś warsztat. Oho, na prostej drodze!
Nie na prostej, to była górka, okej? Ej, no ile się będziemy kręcić, ty? Jakiś rekord koziołków mieliśmy.
Ja wiedziałem, że tak będzie. Na prostej drodze fikołka zrobić.
Ja wiedziałem, że tak będzie. No i patrz znowu. <laughs>
No co ty robisz? Chłopie, z tego auta nic nie zostanie za chwilę. Jedzie, kurde, nie, kursów nie ma, bierze się i jedzie. Bo to, o, to, o, tamten, to, o, tamto, o, Jezu.
Co?
I robi, o. No bo robisz to, a ten, nie ma kursów i robisz, o. Fikołki.
Jakich kursów?
Na fikołki.
Nie ma kursów na fikołki.
Jak to nie?
No nie ma.
Na pewno są.
Nie ma, nie znasz się. Sam nie robiłeś, a gadasz.
Są, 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 są. Są, są, są. No i ładnie.
Nie planowałem takich rzeczy robić, okej?
Drzwi nie ma!
<laughs> No nie ma, bo odpadły.
Co zostało?
Koła też nie ma.
Koło to zostało?
Co? Oj, oj, czekaj, bo ściągnąłem z tego. No, come on. O.
Ty, czemu to jest Gdzie tu się montuje chłodnicę?
Chłodnicę z tyłu.
No i ładnie, żeś ruszyłeś mi samochodem i mi śrubka wyleciała.
<laughs> Kurczę, problem z drzwiami mam, ty. O, pyk. Zamontowane to wszystko? Coś jeszcze odpadło?
No chłodnica gdzieś leży.
Pyk, zamontowane, dobra. Siadaj, jedziemy.
Daj, bo to ciemno się robi. Potwory przyjdą.
Ale te kamyki małe to są niebezpieczne, stary. No patrz to! No latamy, no! No mówiłem, że to jest niebezpieczne. Jechać teraz, stary, po tej pustyni to jest wyrok.
Jakie góry, ty! Jaki widok!
Ło, no. Fajnie, fajnie, czekaj, bo kamyki. Dużo, dużo tych propów tu dali, tych kamieni, tych kaktusów.
Bo to musi być droga jak najbardziej podobna do drogi nad morze.
Stary, to jest kurde, tutaj bez tego droga przejechać na koniec gry jest ciężko, a co dopiero z takimi utrudnieniami. Przecież my tu 10 na godzinę będziemy jechać. Pa, ledwo kamień widziałem, ledwo ominąłem.
Nie gnaj! Nie gnaj!
Nie, nie działa.
Na razie to umieramy.
Urwałem koło.
No ja wiedziałem.
Ja nie wytrzymiem, no. Mieliśmy mały wypadek i nasze koło jest tam, na dole. Trzeba po nie zejść. Idziesz na ochotnika?
O.
Idziesz, Łajmi, na ochotnika?
Ale tu wszystkich kół nie ma!
Jak wszystkich?
Trzech.
Czekaj, to tam jest jedno. Tu są drzwi.
Ja nie mogę, z tobą nie ma co grać.
O! Tu są dwa kolejne, tu są dwa kolejne na dole. Dobra, to ja się zajmę drzwiami, a ty idziesz po koła na dół.
Ja nie wiem gdzie.
Tutaj. Obok mnie. Po dwóch stronach drogi. Ale to nie moja wina. <laughs> Nie moja wina, że dali jakieś kamyki małe, które są nawalone tutaj jak nie wiem co, no.
Jak ja tu wejdę, ty?
No właśnie nie wiem, dlatego to jest twoje zadanie. I powiem wam, że tych kamyków to tu jest za dużo. Takich małych kamyków, nie? Te duże kamienie to nie są tak kurde niebezpieczne jak te małe. Te małe to jest ich tutaj nawalone i bardzo łatwo jest w nie wjechać. O! Daję radę! <laughs> Jak się wspina, kurde. Nice. Ja idę po drugie.
Kurde, ale się spociłem, wiesz jakie ciężkie koło?
<laughs> Ja idę po drugie.
A gdzie jest jeszcze? To po drugiej stronie jest jedno?
Tak. Kurde, jestem kozicem górskim. Fuck, się wspinam. O.
Chyba gałganem górskim.
Tam jest gałgan.
Pourywał koła.
To nie ja urwałem, tylko urwał nam kamień. Jakbym ja urwał, to byśmy ich nie znaleźli.
Tak, kamień ci koło urwał.
No urwał, no.
Przyszedł sobie, oj, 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 tu se się schowam w piasku i urwę koło. Hoowlowi będzie jechał.
No właśnie nie, urwał, w sensie schował się w asfalcie, nie w piasku. A czemu to masz tam dwa koła? Masz jak jedno zaniosłeś przed chwilą.
Nie zanosiłem.
Jak nie zanosiłeś? To co ty robiłeś przy samochodzie?
Wyniosłem na brzeg. Co? Nie było mnie przy aucie.
Jak cię nie było przy samochodzie?
No nie było mnie.
Serio cię nie było? Ty, to ja mam jakieś schizy. Schizofrenia się odzywa. Widzę cię przez felgę.
Dole celownik, ty.
Siema, widzisz mnie?
Widzisz mnie?
<laughs> Widzisz mnie?
Za jakąś kurde. Ty masz rękę na oczach i przez dziurę wkładasz palce i wyglądasz jak jakiś kosmit.
Siadaj, kurde. I uważaj na kamienie tym razem.
Na prawo.
Jedziemy, teraz się nie damy jakimś kamieniom. Gdzie jedziemy?
Prosto.
Prosto?
Wydaje mi się, że może mieć uszkodzony silnik.
No, wydaje ci się. Czemu mielibyśmy? Ej, a powiedzieć ci ciekawostkę?
Jako?
Mieliśmy się trzymać słupów, nie? A teraz pojechaliśmy w stronę, gdzie słupów nie ma.
O kurde. To
O, jestem ciekaw, co tu będzie. Słupy były na lewo. Ty, tam jakiś budynek jest? Nie, to droga. Droga.
No na pewno nie będą mieli prądu.
Ło! Ciężko się tym samochodem jeździ, kurde. Mioto nim jak szatan.
Jaka droga, ty, what the fuck.
No droga fajna, tylko gorzej z samochodem, nie? Bo samochód tak już mniej fajny. Ciężko się nim jeździ.
Sąsiad to jednak kijowy samochód kupił. Jakiś prototyp chyba, dlatego go było stać na to.
Mówię coś, kurde, źle się słyszę, a to ten, słuchawka mi się...
Ty!
Co?
Gdzie droga?
O nie!
Co teraz?
Trzeba ominąć to. Prawej.
Myślisz, że trzeba objechać?
Tak.
A co jak tu się droga kończy? Ale przypał ty, dobra. Ktoś postawił wielką górę na środku drogi, co to ma być?
Ale ktoś klocka strzelił?
Co nie? Jakiś kosmita musiał być. O! Pa, jest droga dalej!
Jest.
O! Bo my w górach jesteśmy, zapomniałem ci powiedzieć. <laughs> Wyjechaliśmy do gór, nie widzisz?
Co?
Patrz. W górach jesteśmy. O, ty, pa, tutaj się wyjeżdża, nie? Tu byśmy wyjechali normalnie. Tu jakieś rozdroże tu jest, pa. Rozdrożnik jakiś.
To jest grane, ty, to musiał być jakiś meteoryt. I on spadł na ten.
Meteoryt.
<laughs> I spadł, tam była po prostu droga, jakaś zajezdnia i spadł na tamto i zostały tylko takie ten.
No nie wytrzymam, przestań się rzucać w samochodzie. I coś tam jest? Stacja tam jest chyba, przed nami.
Gdzie? Nie widzę.
No przed nami.
Ej, patrz, że na tej drodze nie ma pasów.
Ty. Mi się wydaje, że my jedziemy w stronę Zadupia. Tak może mi się wydawać. Ty, pa! Dynie dali.
Arła miecza.
Arła miecza. Dynie mamy, patrz. Halloween idzie.
No.
Ty, ale jak fajnie świeci w ogóle. No zawsze tak fajnie świeciła. I mamy miejsce tutaj w chacie gdzieś, żeby schować sobie?
O, loloj, panie, patrz co tu jest.
Co jest?
Handel będzie, handel.
Jaki handel? Poka, poka. No kto by się spodziewał, że alkohol.
Alkohol jest zły.
Tak, alkohol jest zły, alkoholu nie pijemy.
Zabija szare komórczaki.
O, patrz! Ale wygląda groźnie. Czekaj, tak, jak lepiej, tak? Tak, patrz. Pyk.
Nie, źle zrobiłeś.
Nie, zobacz, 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 zobacz. Patrz teraz, jak wygląda groźnie. Czekaj.
Daj to na podłogę gdzieś, to będzie neon.
Patrz, jak groźnie wygląda. Damn. Wygląda jak Megazord, patrz. Jest głowa, są ramiona. Transformers. Zobacz. O.
O, o.
No i git. I działa. Co ty zrobiłeś?
Daj to na ziemię, będzie neon. O, jest neon.
Co ty zrobiłeś? Won mi z tym tutaj, ty. Czujesz. Świeci nam trochę mocno tutaj w tym, ale jest git.
A po co ta skrzynka tutaj?
Dobra, jedziemy.
Po co ty ją dałeś?
Może się przydać.
A. Czemu bardziej jest na moim siedzeniu niż na twoim?
Bo... Nieprawda.
O, tutaj, no. Na ten możesz dać. Tu na ten. Na tą półeczkę tu.
Dobra, tu będę miał truskawki.
<laughs> To jak chcesz.
Sobie jadł.
Okej, let's go. Okej, let's go.
Okej, let's go. Jakaś polna droga, kurde.
Tam jesteś polny. O, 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 widziałeś? Jak wykalkulowane, żeby trafić obok skały?
Ta, już listwy nie masz.
Tam listwy nie masz. Ty, prędzej chyba nie było w The Long Drive takich małych kamyków, nie?
Były chyba.
Ale takie małe aż?
W sumie nie pamiętam, ale wiem, że były.
Mi się wydaje właśnie, że były takie, o jak tutaj są po prawej, takie mniejsze, ale nie aż tak małe.
Co jest grane, ty? Co za góry się...
Ty, co tu się stało? Co to jest za droga? Jak jedziemy? Wow, patrz na prawo!
Dobra, jedziemy prosto.
Ale schiza, ty, ale mi schizuje. Gdzie jest prosto?
No prosto.
Tu?
No.
Widzowie, jak słyszą jakieś dziwne stukanie, że coś, to mój kot się bawi szafą, więc...
Ty, ale tu już mamy linię. Chyba wracamy do cywilizacji.
Ło, ło, rzuca trochę, no... Opanuj samochód! Oj, kaktusa zepsułem. Co się stało? Już myślałem, że nie pojedziemy dalej przez kaktusa. Jo, ale ty, tobie też tak schizowała ta droga? Tylko mi. Ja leków nie wziąłem, ale żeby aż tak? Ja się czułem jakbym do innego...
Ja piłem skisłe mleko.
Ja się czułem jakbym do tego, do innego wymiaru wchodził. Ło!
Ty, co ty to... Eee! No nie!
Przykro mi. Musisz dalej jechać sam. Żegnaj.
A co ty tu robisz?
<laughs> Umieram.
O, ale przynajmniej ciało znika.
Ty, a gdzie ja się zrespiłem? A tutaj.
Tu.
Siema. O panie, kto to panu tak zepsuł? Bo...
E!
Chodnicę musisz, chodnicę.
To dałem i się kopci.
No bo chodzi, chodzi.
Rozwaliłeś Lamborghini!
Tam jesteś brzydki. Ty, myślałem, że trochę lepiej będzie to oświetlenie wyglądało. Mamy takie po prostu kółko dookoła siebie, jakbyśmy w teatrze byli. Co to było?
<chuckles>
Czemu ci się głowa rozciągnęła?
No.
No chłopie, wyciągnęła ci się głowa z samochodu. O!
To jest... Oj, cholera jasna.
Prawo, w stronę słońca. Zachodzącego słońca. Jaka prosta w ogóle.
Ale w ogóle jaka optymalizacja.
Jednak nie jest prosta.
O kurde, kamienie, co ty?
O! Kurde! Bo ciemno. No co?
Ładnie robisz.
Wszystko wina kamieni. Najgorsze są kamienie. Czemu lądujemy jak na księżycu powoli?